Naszymi gośćmi są Lubomir Guldan, do niedawna zawodnik miedziowych, obecnie dyrektor sportowy naszego klubu, oraz Konrad Forenc, bramkarz K G H M Zagłębia. Dzień dobry panowie.
Dobry.
Panowie, tematem naszej rozmowy będą występy K G H M Zagłębia w, w europejskich pucharach w sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym, ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym zapytać was o zdanie, co było głównym atutem zespołu, który wywalczył możliwość gry w europejskich pucharach? Jak uważacie?
Ja myślę, że atutem był kolektyw i też to, że sme w, pier- w pierwszej lidze byli razem, awansowali sme i tą samą drużyną sme wywalczyli trzecie miejsce.
Konrad?
No to, co mówi Lubomir, to oczywiście się z tym zgadzam. Drużyna była budowana tak naprawdę na nowo, można powiedzieć, i uzupełniana i wzmacniana na każdej z pozycji. Budowało to się długo, cały sezon. Przeżywaliśmy trudne momenty, wyszliśmy z nich, no i wspólnymi siłami zrobiliśmy to, na co myślę niewielu się spodziewało, że będzie nas stać.
Pucharowe zmagania rozpoczęliście od wyjazdu do Sofii. Z jakim nastawieniem tam jechaliście? Rywal był wam znany, czy raczej nie wiedzieliście, czego możecie się spodziewać?
Tak ja wcześniej grałem w Bułgarii, ja trochę znałem tą drużynę. Wiedziałem, że tam mają młodych zawodników, kilka doświadczonych, że wiedziałem, co, co tam możemy od nich oczekiwać i też wiedziałem, jaka pogoda nas tam czeka.
No właśnie, spotkanie było rozgrywane w potwornym upale. Konrad, co pamiętasz z tego spotkania?
No myślę, na pewno ta otoczka to był mój gdzieś tam moja pierwsza okazja, bo niewielu zawodników z naszej drużyny miało okazję być w pucharach. I myślę, że ta otoczka tego spotkania, to wszystko, te emocje naprawdę robiło ogromne wrażenie. Co Lubomir wspomniał, no pogoda w Bułgarii była naprawdę wyczerpująca, chłopaki na boisku no, mieli ciężką robotę do zrobienia. Pierwsze spotkanie, wiadomo, gdzieś tam yy, przegraliśmy jeden do zera, no ale myślę, że w drugim naprawdę udowodniliśmy, że, że, że no, to, o czym wspominaliśmy na samym początku, kolektyw, no to zbudował na tyle, że nawet taka porażka w pierwszym spotkaniu nie przeszkodziła w tym, żeby w rewanżu, można powiedzieć, z orkiestrą pokonać zespół rywala.
No właśnie, a Bułgarzy was czymś zaskoczyli, zwłaszcza w tym pierwszym spotkaniu?
Nie, nie zaskoczyli nas. Myślę, że i w tym pierwszym meczu sme byli lepszą drużyną. Nie wykorzystaliśmy swoje sytuacje i po naszym takim błędzie sme tracili bramkę.
A czuć było duże rozczarowanie w szatni po tym meczu, czy raczej spodziewaliście się tego, że rewanż będzie troszeczkę łatwiejszy, bo rozgrywany tutaj w Lubinie i że nawiążecie walkę i będziecie mieli szansę spokojnie przejść?
Tak, tym, że my sme w pierwszym meczu przegrali jeden zero, jest to pucharowy mecz, na dwa, na dwa mecze się, się to gra. To jest ciężko tak liczyć na to, bo jakbyśmy tracili u siebie bramkę, to już by, już by było trudno.
Mhm. W rewanżu już nie pozostawiliście rywalom złudzeń i pokonaliście ich pewnie trzy do zera, chociaż ta bramka, która premiowała was awansem, padła dopiero w sześćdziesiątej czwartej minucie. Konrad, ty pamiętasz, jak wyglądało to spotkanie z perspektywy ławki rezerwowych. Chodzi mi głównie o to, jak reagowaliście na to, czy wraz z upływającym czasem dało się poczuć to, że, że no będzie z biegiem meczu coraz trudniej.
Myślę, że mieliśmy na tyle doświadczony zespół, że ta pewność siebie i ta wiara w każdego z chłopaków, nakręcanie się wzajemnie, że to budowało, że po prostu jesteśmy w stanie to zrobić i to zrobimy. No przegraliśmy, można powiedzieć, patrząc na dwumecz pierwszą połowę, tak, bo przegraliśmy jeden do zera, no ale byliśmy pewni, że, że u siebie po prostu zagramy tak, jak my tego chcemy. No i to się nam udało naprawdę, no każdy był pełen energii, to się pamięta, takie spotkania się pamięta, każdy był pełen energii i gdzieś tam optymizmu, no i to wszystko się sprawdziło i udowodniliśmy to na boisku.
Po wyeliminowaniu Slavii trafiliście na Partizan Belgrad. Lubo, czy ty pamiętasz pierwsze reakcje naszej szatni na wieść o tym, z kim przyjdzie nam się mierzyć?
No na pewno się z tego nie cieszyli, bo naprawdę sme dostali bardzo mocnego przeciwnika. No ale powiedzieliśmy, my nie mamy nic do stracenia i poszliśmy tam grać jak równy z równym.
Mhm. Konrad, wiem, że środowisko kibicowskie nie jest ci obce, więc ty pewnie najlepiej opiszesz to, jaka panowała wówczas w Belgradzie atmosfera. Nie tyle nawet na samym spotkaniu, co już na rozgrzewce, prawda?
No zdecydowanie tak, muszę przyznać, że gdzieś tam y, wiele gdzieś tam jako młody chłopak śledziłem środowiska kibicowskie i w Europie, i gdzieś tam w Polsce, i zawsze Partizan to uznana marka kibicowsko. No i myślę, że każdy gdzieś tam kibic z innych klubów w Polsce gdzieś tam trzymał mimo wszystko za nas kciuki. Wiadomo, jako y, polska drużyna graliśmy w pucharach, no to oczywiście każdy kibic za nas trzymał kciuki. No i myślę, że z jednej strony gdzieś tam fana, pod względem fanatyzmu na pewno zazdrościli, że, że gdzieś tam dla kibiców naszych taki wyjazd, no to wiadomo coś specjalnego. No i w drugą stronę myślę, że emocje, które towarzyszyły spotkaniu w Lubinie, przeszły do historii klubu zdecydowanie.
A sam mecz w Belgradzie jak wyglądał z waszej perspektywy? Bo no, Partizan narzucił bardzo szybkie tempo gry, bardzo trudne warunki.
No, da się powiedzieć, ten pierwszy mecz to da się powiedzieć, cudem sme tracili bramkę, bo naprawdę ten kierowali sobie sytuację, mieli dużo sytuacji, udało, udało się nam zagrać zer, na zero stylu. No i przed rewanżem sme, sme si wierzyli, bo da się powiedzieć, że my u siebie sme byli mocniejsi zawsze.
Dużo też było przeciwności losu w tym meczu. Wiadomo, graliśmy w Belgradzie, nie pamiętam w której minucie dokładnie Miśko dostał, Papen dostał czerwoną kartkę i wtedy naprawdę myślę, że nawet wtedy stworzyliśmy sobie więcej sytuacji niż do tego momentu.
Czerwoną kartkę.
Pamiętasz, Lubo, że to z tego, co się nie mylę, tak było.
No da się powiedzieć, że my po tej czerwonej kartce sme zaczęli trochę grać, że sme się utrzymali na piłce, mieliśmy tam jedną, dwie sytuacje, no ale do tej się jeszcze...
Tak, jeszcze większa koncentracja była niż, niż gdzieś to było wcześniej.
Ja pamiętam bodajże sytuację Adriana Rakowskiego, gdzie Partizan cały czas naciskał, dużo wrzutek, dużo strzałów, słupki, poprzeczki. Wyszliśmy z kontrą i Raku był gdzieś tam naprawdę bardzo blisko, żeby tą bramkę.
Tak, dużo nie brakło, żeby, żeby gdzieś tam e, udało się strzelić na Partizanie, no ale koniec końców no, my zakończyliśmy to happy endem, no bo emocje, które towarzyszyły meczowi, meczowi rewanżowemu, no to po prostu no, przejdzie to na pewno do historii. No i myślę, że no, jest o czym mówić naprawdę.
A po tym remisie w Belgradzie czuliście bardziej satysfakcję czy niedosyt?
No po tym meczu bardziej satysfakcja.
Patrząc na to, co się działo gdzieś tam na, na, na boisku, to naprawdę no, cieszymy, cieszyliśmy się z tego, że gdzieś tam to się skończyło, jak się skończyło, bo tak naprawdę wiedzieliśmy, że jedna bramka, którą zdobędziemy u nas w Lubinie, może zdecydować o losach spotkania, a wiadomo, jak to się skończyło, no emocje, rzuty karne, no, no, no myślę, że, że, że zakończone to happy endem to jest piękna sprawa.
No właśnie, ten mecz w Lubinie to całkowicie osobna historia naszego klubu, można powiedzieć. Ja pamiętam, że obserwowałem to spotkanie z trybun i nie przypominam sobie, bym był świadkiem bardziej emocjonującego spotkania. Wy też chyba z perspektywy murawy czuliście, że to spotkanie jest naprawdę bardzo ważne.
No tak, bo za siedem i pół roku, co ja jestem w Zagłębiu, to był, to był taki najbardziej emotywny mecz. Było dużo kibiców, atmosfera była fantastyczna, także myślę, że dobrze się to zakończyło dla nas.
Miło by było, żeby właśnie wrócić do tych czasów, że stadion jest zapełniony, bo to naprawdę wtedy zawodnik na boisku czuje ogromne w to wsparcie i to no, było czuć, że my mamy ściany i po prostu, że efekt musi być murowany i był na boisku.
A przed rozpoczęciem rewanżu spodziewaliście się, że spotkanie może się zakończyć takim samym wynikiem jak w Belgradzie, czy, czy raczej nie dopuszczaliście do siebie takiej myśli, że, że może być grana dogrywka, później rzuty karne? Czy byliście przygotowani raczej na, na każdy wariant?
No, nie, nie byliśmy przygotowani, ale to Partizan był faworytem tego meczu. Czyli oni musieli, myśmy nie mieli nic do stracenia. Myśmy wiedzieli, że może to być ostatni mecz, nie musi być ostatni mecz, czyli daliśmy wszystko od siebie i udało się.
Mhm. A seria rzutów karnych jak wyglądała z waszej perspektywy?
Emocje ogromne, to, to na pewno myślę jak u każdego, jak i u zawodników, tak i u, u kibiców, no bo to naprawdę było coś wielkiego. Eee, że Lubomir jeszcze z perspektywy boiska, tym bardziej to odczuwa, ja byłem gdzieś tam z boku, ale Lubo był na boisku, to myślę jeszcze podwójnie.
Myślę, że ta presja była na zawodników Partizana, bo oni byli faworytem. Oni mieli dużo do stracenia, my do odzyskania, czyli ta presja większa była na zawodników Partizana niż na nas.
Jan Vlasko trafia ostatniego karnego. Wielka euforia na trybunach, wielka euforia również w drużynie. Jestem ciekawy, jak długo trwała radość po, po tym zwycięstwie, bo mieliście świadomość tego, że kolejne arcyważne mecze przed wami, czy jednak daliście sobie odrobinkę luzu?
Znaczy z tego co pamiętam, tam od razu po kilku dniach był mecz ligowy, yy, póki jeszcze była następna runda i tak dalej, także to myślę, że to też oczywista jest sprawa, że człowiek się cieszył i tak dalej, euforia była, ale no to trzeba szybko opaść na ziemię, bo tak naprawdę zaraz jest mecz ligowy, też mieliśmy, pamiętam, bardzo dobry start również w lidze.
Tak, zgadza się.
Także, także no to się można powiedzieć, że na dwóch frontach potrafiliśmy grać na bardzo wysokim poziomie. I to wszystko się nakręcało, mówię, a ta otoczka, tylko to, to wiadomo, ta, czasami pewności siebie nie można mieć, to jest za dużo, ale było widać, że to nam nie przeszkadzało i udowadnialiśmy to również w lidze.
Po wyeliminowaniu Partizana los przydzielił nam spotkanie z duńskim Sønderjyske. Czy w drużynie mieliście taką świadomość gdzieś z tyłu głowy, że jeśli pokonaliśmy Partizan, to jako zespół możemy pokonać już każdego?
No po tym, po tym wylosowaniu Sønderjyske byliśmy pewni siebie, że możemy przejść przez tego przeciwnika, tak? No ale jest, są to Skandynawcy, Skandynawcy są fizyczni, mają fizyczne drużyny, silnych zawodników. I wiedzieliśmy, że nie, będzie, nie będą grać jak Partizan, ale że to będzie, będzie o fizyczności.
No właśnie, oni czymś was zaskoczyli, bo już w pierwszej połowie w Lubinie no, zdobyli dwie bramki w taki dosyć prosty sposób. Jedno rozegranie z autu. Generalnie w całym dwumeczu grali bardzo prostymi środkami.
Da się powiedzieć, że myśmy, myśmy, myśmy ten dwumecz tracili w pierwszych dwudziestu minutach meczu u siebie.
Mhm.
Bo gdzieśmy mieli sytuację, gdzieśmy strzelili bramkę, bo Figo nie wykorzystał się rzut karny, zupełnie, zupełnie inaczej by to było.
W drugiej połowie.
To było chyba na dwa dwa, jak dobrze pamiętam.
No.
Tak, tak, już w drugiej, w drugiej połowie.
Tak, tak. Potem troszeczkę gdzieś tam te emocje siadły, mimo tego, że próbowaliśmy do końca, no to efekt końcowy, wiadomo, przegraliśmy pierwsze spotkanie, no i duże emocje były w drugim, bo bo dobrze pamiętam, było jeden jeden i chyba Lubo uderzał i był słupek, dobrze pamiętam, Lubo?
Tam gdzieś w dziewięćdziesiątej, dziewięćdziesiątej drugiej minucie coś tam, no.
W końcówce spotkania. Dokładnie. Dużo nie brakło, żebyśmy powtórzyli gdzieś tam, e, można powiedzieć, wyczyn z meczu poprzedniego, poprzedniej rundy. Odrobina szczęścia. No wiadomo, było gdzieś tam, wiedzieliśmy każdy z nas, że no minimalnie brakuje i no i szkoda, no zakończyła się fajna przygoda z mega, mega fajnymi ludźmi, ale gdzieś tam no dalej, gdzieś tam wiedzieliśmy, że mamy tę ligę i gdzieś tam można wynik dobry jeszcze zrobić.
A powiedz, co czuliście generalnie po, po końcowym gwizdku? Te uczucia takie, kiedy wiecie, że odpadacie i ta piękna przygoda się kończy, są w ogóle do opisania tak z perspektywy czasu?
Na pewno słowo niedosyt to jest, myślę, idealne, idealne spostrzeżenie na to wszystko z boku. To była fajna otoczka tego spotkania, klimat też, no tak jak właśnie wspomniałeś o pomyśle gry y, Sanderyskę, no to to był prosty, który na nas niestety był skuteczny, no i to się okazało, że mimo tego, że my dziś operowaliśmy tą piłką, stwarzaliśmy sytuację, no to przegraliśmy to spotkanie. I gdzieś tam fajna potem następna przygoda mogła nas czekać w czwartej rundzie, niestety się nie udało. No i słowo niedosyt, myślę, jest idealnym gdzieś tam spostrzeżeniem na to wszystko, ale no to mówię, czegoś się człowiek nauczył i mówię, że na pewno dla każdego z chłopaków to był fajny bagaż doświadczeń.
No tież wiedzieli, że sme ten dwójmecz przegrali w pierwszych dwudziestu minutach u siebie.
Mhm.
Ja widziałem kulisy tego spotkania i Lubo, schodząc już po meczu w Danii, no sprawiałeś wrażenie człowieka, może nie z, załamanego, ale bardzo smutnego, bo, bo, bo naprawdę, tak jak mówiliście, no, no, no zabrakło niewiele.
No, bo sme vedeli, že sme byli lepšou družinou v tým dvumeču.
Mhm.
Ale tak naprawdę w tych pierwszych dwudziestu minútach u siebie sme si ten meč, sme si ten awans przegrali sami.
Panowie, jak ważna była w tej całej pucharowej przygodzie postać Piotra Stokowca?
Myślę, że no cały sztab odegrał, no tak jak i my na boisku, tak y, trenerzy nakreślili, co mamy robić, jakie mamy zadania, tak jak Lubomir wspomniał wcześniej o analizie, gdzieś tam znał, pomógł w jakiś sposób sztabowi, żeby, żeby gdzieś tam y, jakieś wnioski analityczne wyciągnąć z danej drużyny. No i na pewno no, gdzieś tam cały sztab, jak i na boisku, my y, przyczynili się w jakimś stopniu, żeby ten wynik y, był po prostu dobry.
Tak. Trener tiež nás dobre przygotoval, jak fyzicznie, tak mentalnie do, do tych pucharów i, i du-, dużo zasługą ma na to, że, że, że sme grali w tych pucharach. Trener Stokowiec.
A gdy, a gdy wracacie myślami do, do tych meczów, do tej drużyny generalnie, to uważacie, że bez których zawodników nie byłoby tego sukcesu?
Ja uważam, że wtedy każdy jeden, co był w tej szatni, był ważny, bo naprawdę my sme boli dobrým kolektívem. Niektorí grali w pucharach, odpočívali w lidze a i obrutne, czyli tam naprawdę to chyba za siedem i pół roku to ten kolektyw był, był najlepszy, co ja jestem tu.
Mhm.
No, myślę, że nawet y, pamiętam słowa wielu obcokrajowców, którzy mówili, że mimo tego, że grają y, w obcym kraju, tak, czują się jak w domu i po prostu w szatni czują się tak dobrze, że nawet będąc w swoim kraju nie czuli się na tyle optymalnie, tak swobodnie, że czuli tę każdą emocję, to związanie z chłopakami, z drużyną, z Zagłębiem po prostu było w bardzo, bardzo dużym stopniu.
Ta drużyna chyba generalnie była bardzo dobrze złożona, bo pamiętamy y, zawodników obcokrajowców Lubo Guldan, Aleks Todorowski, y, George Czotra, zawodników, którzy już w Polsce grali od kilku sezonów w Ekstraklasie, Kuba Tosik, y, Maciek Dąbrowski, zawodników dopiero wchodzących do pierwszej drużyny, Krzysiek Piątek, Jarek Kubicki, także, także no, no ta drużyna była naprawdę też tak dobrze, dobrze zbalansowana.
Że teraz patrząc po kilku latach, kto jest w jakim miejscu, wiadomo, jedni są tutaj, Lubomir jest teraz jako, jako dyrektor sportowy, inni jeszcze gdzieś tam grają w piłkę. Patrząc na to, gdzie grają, w jakiej są formie, no to myślę, że, że to pokazuje obraz po tych kilku latach po pucharach, że to była naprawdę bardzo mocna drużyna. No i to był ogromny kolektyw. Siła i siła Zagłębia, myślę.
Panowie, gdybyście mieli podsumować tą całą pucharową przygodę w kilku zdaniach, jakie myśli przychodzą wam do głowy?
Ja myślę, że wstydu, wstydu sme nezrobili, no ale jest tam ten nedosyt z tego Senderiska.
Mhm.
Tak, przygoda, wiadomo, ja patrząc sportowo, chciałbym to przeżyć na boisku. Przeżyłem to gdzieś tam z boku, byłem cały czas, jak jestem i do dzisiaj z chłopakami. Chciałbym to przeżyć na boisku, nie udało się, mam nadzieję, że jeszcze to się uda. Oby to było w Zagłębiu, na pewno będziemy do tego dążyć. I myślę, że no te, to, co Lubomir wspomniał, że niedosyt, no to to jest tak kluczowe słowo, no ale myślę, że przygoda i doświadczenie no niesamowite i myślę, że aby każda drużyna w Polsce, życzę tego, a szczególnie my Zagłębie, żebyśmy po prostu to przeżyli ponownie.
Panowie, na zakończenie chciałbym was zapytać, czego życzycie naszemu klubowi na kolejnych siedemdziesiąt pięć lat? Kolejnych takich pięknych pucharowych wspomnień?
Tak, na, na pewno takich tych pucharowych emocji, takiej radości na trybunach, jak, jak, jakie byli po tym Partizanie, po Slavii Sofia.
Zdecydowanie tak, no na pewno my jako zawodnicy chcielibyśmy, żeby, żeby klub miał o czym pamiętać, żeby nasze nazwiska też były zapamiętane w tym klubie, no i na pewno do tego będziemy dążyć, żeby te kolejne lata przynosiły sławę i dumę klubowi.
To tyle, jeśli chodzi o naszych dzisiejszych gości, którymi byli Lubomir Guldan i Konrad Forenc. Dziękuję bardzo panowie za rozmowę.
Dziękuję również.